Cześć, siemanko, z tej strony Tomson. Zapraszam dzisiaj was wszystkich do materiału, w którym pokażę, jak dodać sobie drukarkę Wi-Fi do naszego komputera. Wchodzimy sobie w panel sterowania, wchodzimy sobie w sprzęt i dźwięk i tutaj wchodzimy w zakładkę urządzenia i drukarki. W tej zakładce klikamy dodaj drukarkę. Nasza drukarka, żeby tutaj została pokazana, musi być włączona, czyli jeśli macie drukarkę wyłączoną, podchodzicie do niej i klikacie przycisk włącz, wyłącz bądź on, off. Ona musi działać, musi być cały czas włączona, żeby się tutaj wyszukała. Jeśli nam się wyszuka, tak jak w moim przypadku tutaj się pokazała, to się wam pokażę. Wybieracie swoją drukarkę, zaznaczacie ją, klikacie przycisk dalej. Teraz chwilę czekacie po wciśnięciu przycisku dalej. Komputer próbuje się z nią połączyć. Teraz nam instaluje oprogramowanie do drukarki i jak widać zostaje wyświetlony komunikat, żeby drukarka została pomyślnie dodana do naszego komputera. I możemy sobie ją ustawić jako drukarkę domyślną i wydrukować stronę testową. Wy klikacie sobie przycisk zakończ, ja klikam anuluj, ponieważ mam ją już dodaną. I to wszystko. Możecie się cieszyć drukowaniem znowu dodanej drukarki do waszego peceta za pomocą Wi-Fi. Dzięki za trwanie do końca. Trzymaj się, cześć, hej i czołem.